Witajcie moi drodzy po dłuższej przerwie. Cieszę się, że mogę się z wami spotkać. Przepraszam za to, że byłem nieobecny przez tak długi czas, że jakoś to zaniedbałem, ale do grzechów się przyznaję, poprawę obiecuję. Ciebie, Ojcze Duchowny, proszę o pokutę i rozgrzeszenie, jakby tak można było powiedzieć. Dzisiejsza Ewangelia według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Słyszeliście również, że powiedziano przodkom: nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. <clears throat> Gdybym tak miał powiedzieć, czy nazwać tą Ewangelię jednym słowem, to tym słowem byłoby hardcore. Bo Pan Jezus leci dzisiaj hardcorem. No, przepraszam, jeśli to jest powiedziane nieładnie, ale tak mi się to najbardziej kojarzy. Bo słuchajcie, faryzeusze i uczeni w piśmie to byli naprawdę, naprawdę ludzie na poziomie. Oni robili prawie wszystko tak jak trzeba. Znali doskonale przykazania i doskonale je wypełniali. Było ich 613 w tamtych czasach, więc oni każde przykazanko skrupulatnie spełniali. I byli stawiani zawsze za wzór, tacy doskonali, pobożni w ogóle, na wszystkim się znają. A Pan Jezus mówi do prostych ludzi, którzy z Nim byli: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do nieba. Macie być doskonalsi od nich. Ja sobie tak myślę, że ci ludzie, którzy tam <clears throat> z Jezusem byli, złapali się za głowę. To był taki plask. Bo to było niemożliwe. Jezus mówi, nie cudzołóż. Jest takie przykazanie, znacie, prawda? A ja wam mówię, jeśli pożądliwie popatrzysz na dziewczynę, to już zgrzeszyłeś. Hardcore. Ci ludzie na pewno łapali się za głowę.
Jezus nie owija w bawełnę. On mówi zawsze prosto z mostu. I możemy tę Ewangelię spróbować odnieść też do nas. Zobaczcie, że udało się wbić nam do głowy, jakoś tak zaczęliśmy myśleć, przyzwyczailiśmy się do tego, że jak zrobimy coś dla Pana Boga, wypełnimy przykazanie, to już jesteśmy w porządku z Nim. Na przykład jest niedziela, byłem w kościele, przestałem, przenudziłem się tą godzinę, jestem w porządku. Pomodliłem się rano czy wieczorem i wszystko jest okej, prawda? Najlepiej to widać przy okazji tych wszystkich świąt Bożego Narodzenia, Wielkanocy, Pasterka, gdzie są tłumy ludzi. Przyjdą do komunii, tam prawie wszyscy idą do komunii, ta komunia trwa 20 minut, pół godziny, czasami dłużej. Wszyscy idą do komunii jak jeden mąż. A później gdzie ci ludzie są? Przecież księdza, no przecież byłem w kościele, dałem na tacę, przyjąłem księdza. O co kaman, co jeszcze, czego jeszcze ksiądz chce? No, przecież wszystko jest dobrze. Moi drodzy, nie na tym polega chrześcijaństwo, żeby wypełnić przykazanie od do. Żeby to zrobić i poczuć się w porządku. Chrześcijaństwo to coś więcej. Jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa, czyli jaka ta sprawiedliwość ma być? Ja bym to nazwał jednym słowem, które jest mocno zniszczone, nadużywane, ale tym słowem jest miłość. Jezus mówi właśnie o miłości. O tym, że to, co robimy, ma być zrobione z serca. Że jeśli w to nasze życie włączymy miłość, to życie naprawdę nabiera sensu. To bardzo dobrze widać po ludziach zakochanych. Jak się czyta na Facebooku, no przepraszam, że tak o tym mówię zawsze, ale kiedy widzę, jak ktoś okazuje tą radość, że jest zakochany, fakt, że to jeszcze fiu bziu w głowie, ale coś się zmienia w człowieku. Jeśli ktoś się zakocha w Panu Jezusie, jeśli ktoś doświadczy tej miłości, którą On do nas ma, to zobaczy, że te przykazania naprawdę nie są czymś ciężkim. Że to nie są jakieś zakazy i nakazy po to, żeby, kurczę, dowalić temu biednemu człowieczkowi. Tylko że to jest taki drogowskaz, który Pan Bóg ci wskazuje. Na końcu jest meta, dostajesz złoty medal jak Kamil Stoch, podnosisz ręce w górę, grają ci hymn. Jesteś zwycięzcą, zwyciężasz to po prostu. Kochać. Ale jak kochać? Papież Franciszek ostatnio zrobił sobie walentynki w Watykanie, chyba największa impreza walentynkowa na świecie. Zaprosił tam kilkanaście tysięcy młodych ludzi i oni mieli okazję zadawać papieżowi pytania.
Ja wam wrzucam tutaj linka do tego artykułu, gdzie jest to dokładnie opisane. Zachęcam was bardzo, żeby przeczytać, żeby zobaczyć to, co papież mówił. On jest gdzieś ten link tutaj, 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 no tam gdzieś będzie na laptopie, o już pewnie jest, więc możecie w niego wejść. Powiem tylko krótko. Jedna z par zapytała papieża: Ojcze Święty, co mamy zrobić, żeby być szczęśliwym małżeństwem, bo zamierzamy się pobrać? I papież mówi: najlepiej, oczywiście nie ma idealnego małżeństwa, idealnej żony, idealnego męża, ale nauczcie się trzech słów. Czy mogę? Dziękuję. Proszę o wybaczenie. Nie gwarantuję wam idealnego małżeństwa, ale gwarantuję, że szczęście będziecie mieć. Co te trzy słowa znaczą, jak je papież zinterpretował? Polecam przeczytać. Polecam zapoznać się z dzisiejszą Ewangelią, zwłaszcza z tym dłuższym fragmentem. Tam to już w ogóle Pan Jezus no, ostro, ostro jedzie z tymi przykazaniami, wyjaśnia je. No i pozdrawiam Was wszystkich, dobrego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia za tydzień, myślę, że już troszkę wcześniej. Z Panem Bogiem.